Cześć kochani, Therapeutic Mama tutaj i <sighs> zaraz ja mam urodzinę. Ja mam urodzinę, Ina ma urodzinę i ta urodzina jest dla mnie bardzo ważna, wyjątkowa i w jakimś sensie niespodziewane. No. Chodźmy na dole. Ja się szykuję do imprezy urodzinowej na sobotę i chciałabym Was pokazać kilka ciekawych przepisów. Chcę Wam pokazać kolejne trzy cztery dni, bo mamy fajne rzeczy zaplanowane. Jedziemy na gongi z dziewczynami, całe nocne gongi. Idziemy z Iną i jej koleżanka na basen i do kina na nasze urodziny. Bo tak jak wiecie, Ina też ma urodziny. Ina się urodziła na ten <laughs> samym dzień, co ja akurat miałam urodziny. Więc będziemy świętować jej urodziny, moje urodziny, a potem dziewczyny mają dla mnie jakiś niespodzianek czwartek wieczorem, ten wieczór mojego urodziny. Co będziemy robić? Nie wiem, ale się cieszę. Wrócimy piątek rano i sobotę mam imprezę urodzinową. I chcę, że jesteście z nami cały czas. To będzie trochę dłuższy vlog, ale no uważam, że to jest ważne jednak vlog. Ty robi-, robisz origami?
Nie, robię samolota.
A, to jest samolot tym razem, okej. No dobra, ja zaczynam w kuchni, a co ty teraz robisz?
Nie.
A, ty jesz czekoladę? Smakuje ci?
Nie.
A, ale jesz.
To są orzeszki.
A, ty nie chcesz tej orzeszki? Chcesz bez orzeszki? Gryzłam ci orzechy po prostu, co?
Co?
A ja ci je zjadłam te orzechy i już nie masz, dobra? Okej, my tutaj mamy naszykowane składniki na dzisiejszy przepis. Będziemy robić rabce pomidorowe.
Czyli wrap to jest taki, taki skóry, możesz powiedzieć, e, zrobione e, z świeże pomidory, suszone pomidory. Tutaj mamy Irish moss. Irish moss ma bardzo dobre właściwości. Ma w sobie dziewięćdziesiąt sześć różne śladowe minerały, które nasze ciało potrzebuje. Czyli Irish moss jest bardzo dobry zastępcza. Jeżeli chcesz robić coś, który jest miękki zamiast pektyna albo żelatyna, to możesz używać Irish moss. To możesz kupić już w, w niektórych sklepy z zdrową żywnością. Możecie poszukać Irish moss, czyli mech irlandzki. Tutaj mam pomidory od mojej, <clears throat> od mojej koleżanki Szatakusz, może znacie kilka jej piosenek, bardzo fajne. Ona miała taki nadmiaru, taki wysyp, że mi dała i ja się bałam, że będzie mi już pleśniało, więc e, pokroiłam i będziemy używać do naszych dzisiejszych przepis. Mamy tutaj papryka e, kupne ze sklepu i mamy tutaj do, dodatkowe pomidory ze sklepu, w razie czego, że to będzie za mało. Tutaj mamy Oxymel. E, to jest naturalny domowy antybiotyk, żywy, niepasteryzowany. To jest od mojej koleżanki Justyna. Możecie do niej napisać, jeżeli chcecie. Będziemy to używać do, żeby przyprawić, ale też, żeby były jeszcze bardziej terapeutyczne nasze rapsy, nasze skóry pomidorowe. Tutaj mamy pikantność. Mamy od e, Szatakusz, też nam dała taki krzak, tutaj ostre paprykę. Zblendowaliśmy Irek do proszku, do takiej małej żar, żarenki i wysypało oliwa z oliwek.
Mama, zamkniesz to? Mama, zamkniesz to?
E, zaraz to zamykam, kochanie, ok? Ok. Ok, tutaj mamy e, płatki drożdżowe, to zawsze pomaga smak i ulepsza smak. I będziemy tutaj sól morskie, taki grubą, żarniste. Wszystko po kolei będziemy robić i zaraz zobaczycie, jak będziemy, jak będzie wyglądało nasze rapce. O, i tutaj mamy też rozmaryn. Kupiłam z Dary Natury całe kilo i to wychodzi wiele tańsze. Ekologiczny rozmaryn. Dajemy też świeże bazylia do nasze bądź eko. I to będzie nasze skóry dzisiaj pomidorowe. Oh my goodness. Oh my goodness, doskonale! Woo! Wartman, już jest, możesz być mój przyjaciel. Okej, szczerze przyznam, że się trochę obawiałam, że tego Wartmana nie dźwignie e, Irish Moss, więc ja chciałam najpierw spróbować przed nagrywaniem, bo mówię, dobra, <laughs> przed czym, że pokażę wszystkie um, Przepis, no chcę najpierw i udało się, super wyszło. Ja się bałam, że będzie taki, taki granuły i to nie, to nie może tak być. To musi być do płynne, doskonałe, takie gęste konsystencje i to nam się udało. Akurat zepsuło nam się nasze Vitamix i dlatego nie mogę was na tym e, się poka- pokazać, ale i tak ja, oni, Wartman e, i sklep Ronik nam sponsoruje, więc jak ja mogę używać ich rzeczy, no to zawsze chcę, ale jak nie działa, no to nie mogę używać, ale mogę dać thumbs up i idziemy dalej z naszym przepisem. Teraz ja blendowałam to, ale ciszej, ciszej, ciszej proszę, kochanie. Okej, ja używałam garść, powiedzmy tyle, Irish moss i, i, do, i dokąd to dotyczy tam w środku, nalałam wodę. I to jest takiej konsystencji. Ale jak będziemy robić naszej rapce, nasze skóry pom- pomidorowe, to nie chcemy wody, jednak zamiast wody my chcemy używać sok z pom- pomidorami, żeby robić nasze skórę, żeby było zamiast tą wodę tutaj, tutaj byłyby pomidorowe. Okay.
O.
O, dodajemy. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Masz czekoladę na buzi. Dodajemy nasze Irish moss. O, i chcemy, żeby było około tak. I zamykamy. I co, ciskasz?
Tak.
Kręcisz? Ugh. Super. Oh my goodness. Zobaczycie, jak tutaj jest.
Mamo, um, co mam robić?
Tak? Mieliście apel dzisiaj.
No, co mam robić?
Um, no, co chcesz robić?
Jeść.
Okej, no to siadaj. Oh my goodness. O to chodzi. Widzicie, jakie to jest gęste. Widzicie różnicę między same pomidory i teraz pomidory z tym.
No.
Widzisz to, Noah?
Tak.
Z tym Irish moss?
Widzę.
No ty jesteś niesamowity. Jak ty widzisz. No. Okej, robimy kolejne porcje.
Naszego y, pomidory zblendowane. Tutaj już mamy. Będziemy musieli to trochę, o widzicie, to już się zrobiło gęsto i będziemy dodać jeszcze więcej sos pomidorowy, jeszcze papryka zblendowanej. To wszystko się zrobi taki, taki płynne, ale jednak gęste. Jeszcze troszeczkę doblenduję, dodajemy i będziemy działać. Ok. Jeżeli zauważycie, że zaczyna twój Irish Moss robić taki mały, takie granulki, o takie, to jest normalne, to jest ok. To, co ja robię, to jest już moja masa. Ale jak idę e, i chcę blendować na tacy, jak chcę kładać na tacę, bo tutaj mam szykowane pierwsza taca do suszarka, no to robię tak, że biorę troszeczkę, zblenduję to, jakby wszystko razem i używam ten świeży, zblendowany i widzicie, tutaj jest już konsystencja, który jest gładkie całkowicie. Bo czasami jak to się chłodzi na pierwszy zblend, zblendowaniu, to po prostu czasami ten Irish Moss jeszcze raz chce się zakleić, ale teraz, jak widzicie, to już absolutnie nie ma, to jest eksymat, eksymatnie, eksymatyczne, nie wiem. Będziemy używać zblendowane części do układania na tacę. Okej, ostatnie już poukładam na tacy, to będzie trochę mniejsze. Tutaj mamy dokończone, zaraz Wam pokażę tutaj. Ok, tutaj możesz zobaczyć, tutaj już zaczyna się wysuszyć, tutaj jest już bardziej suszone, jest bardzo cienkie, a tutaj będzie troszeczkę grubsze. To jest ok, bo to jest, z pomidorami to jest bardzo trudno, żeby było bardzo jakby dokładne. Ale tutaj mamy już wysuszone. To będzie taki bardzo cień, cienkie, tak jak te e, ryżowe papiery. To będzie tak, tylko pomidorowe.
Dam ci tu klej, poczekaj jeszcze.
Czy jaki? A.
No, teraz wkładaj. Postaraj się nie... Dobra, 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 dobra. dobra. Tak delikatnie.
Patrz, a tu.
Nie wejdzie. Nie, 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 nie.
Okej, chodźmy na górę i pogadamy chwilę. Ja jestem bardzo ciekawa, gdzie wy jesteście ostatni, jakby jak wy się czujecie, jak, jak coś się dzieje dla was, jaki ten cały Matrix oddział, oddziaływuje na ciebie, bo mi bardzo dużo się dzieje we mnie i czuję um, obudzenie, przebudzenie, ale też czuję cała struktura mentalnie moje, które miałam, yy, kruszy się w tym momencie. Wszystko się wyczyści, wszystko yy, się niszczy, wszystkie moje opinie o sobie, o innych, wszystkie moje yy, yy, schematy, ale i również moje yy, beliefs, moje przekonanie, moje um, tożsamość, którą budowałam dla siebie, kim ja jestem wobec świata, kim ja jestem dla siebie, to wszystko powoli się kruszy i dużo z tego ma wspólnego z tym ostatni kurs oddychania, który robiłam. Powiedziałam wam o tym. Dużo rzeczy o sobie się dowiedziałam, rzeczy, które były zamknięte mocno w, w jakieś komórki w mojej głowie i w dzieciństwie trudne rzeczy, które nie chciałam pamiętać. Ten drzwi do ten box Pandora się otwierało podczas ten oddychaniu i nie ukrywam, jest mi trudno ostatni. Jest mi... Mm, no, jest z jednej strony wspaniałe, piękne, naprawdę jest niesamowite e, uczucie, ale z drugiej strony jest potworne, trudne, żeby, żeby tracić całą tożsamość, żeby już nie być ta, której myślałaś, że jesteś. Ale też widzę, że dużo mojej tożsamość to było zniszczające i zniszczące same mnie. Że jestem lepsza, że wiem lepiej, że jestem doświadczona, że jestem gdzieś dalej na drogach, że jestem kimś, że jestem nikim, że jestem e, mądra, że jestem głupia. Te wszystkie jakby Tożsamości, które um, budowałam, albo te schematy, te e, niszczące myśli o sobie, które chowałam, to powodowało moje zachowanie. Próbując być kimś, bo się czułam jak nikim, próbując być ważny, bo się czułam nieważny, próbując być, um, udawać, że jestem doświadczony, bo się czułam ciągle głupia, jakby niedo, niewystarczająco wykształcona, niewystarczająca, po prostu niewystarczająca. I ostatni po prostu te wszystkie, jakby te wszystkie mentalne struktury, które budowałam przez tyle lat, po prostu tak uff, i stoję i ja naprawdę serdecznie, ja nie wiem, kim jestem, nie wiem, nie wiem, nie, nie wiem, co mam wam dać, nie wiem, co mam wam powiedzieć, nie wiem, jakie filmy mam nagrywać, nie wiem, kim w tym filmie mam być. I ostatnie, to co zawsze mi służyło na ten kanał, było powiedzenie po prostu prawda, gdzie ja jestem, co się we mnie dzieje. I to zawsze z wami rezonowało, bo wydaje mi się, że ten nowy paradygmat, ten, ta nowa ścieżka, którą budujemy teraz, to co ja doświadczam w tym momencie, to nie jest wyjątkowe. Wydaje mi się, że wy też to znacie i wy też to rozumiecie, co ja mówię teraz. Ja mam w tym roku trzydzieści osiem lat i ja podświadomie, podświadomość nigdy nie myślałam, że osiągnę ten wieku. I wiele lat nie zrozumiałam, dlaczego żyłam tak szybkie, intensywne. Dlaczego wydawało mi się, że ja będę umierać młodo, że ja nie będę mogła, że nie, nie będę mogła długo żyć. I no, większość tej rzeczy miało wspólnego z moją mamą. Ona umarła, jak miała trzydzieści siedem lat. Ona umarła dwudziestego trzeciego sierpnia, wrzesień, czyli dwa miesiące temu, w moim wieku. I ja teraz jestem dwa miesiące stara, starsza niż ona była, jak umierała. I ja teraz osiągnęłam rok trzydzieści osiem, a ona nigdy tego wieku nie osiągnęła. I dla mnie i to wszystko się wydarzyło dokładnie dwadzieścia pięć lat temu. I tym roku to jest dla mnie rok, który obawiałam się wiele lat i też rok, który nie chciałam e, doczekać. Jakby chciałam, chciałam, że już ten, ten rok mi ominie, że albo umieram tak jak się bałam, albo urastam i idę dalej. I Urastam. Idę dalej. Nie, nie wiem, co będzie dalej, bo nie, nie oczekiwałam, że przeżyję dłużej niż moja mama, więc teraz nawet nie wiem, co... Nie wiem, nie wiem, co będzie, ale cieszę się z tym urodzinem. I cieszę się, że mogę to spędzić trochę czasu z przyjaciółkami, z Irkiem, z, z Iną, z dziećmi. E, mamy dużo rzeczy zaplanowane dla was, więc bądźcie nadal z nami. Okej, kochani, bardzo dziękuję, że byliście z nami. Jeżeli chcecie zobaczyć końcówkowe efekty tymi e, e, rapsami tej skóry, to bądźcie z nami na kolejny vlog. Będziemy robić cały taki vlog urodzinowy. Myślę, że będą z trzy odcinki, bo mamy fajne rzeczy, które robimy. Z tą dziewczyną jedziemy jutro na basen.
Ej, na basen!
No i e, zaraz zaczynamy kolejny vlog, bo ja jadę. Nie, nie, nie tak mocno, nie tak mocno. No, a ty, nie, ty nawet nie jadłeś twojej ryż, kochanie. Okej, ja uciekam, kochani, kocham was bardzo. I